Hej, cześć czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest taki krótki informa- informacyjny odcinek odnośnie mojego kanału, co się działo i co się będzie działo właśnie teraz w wakacje. No i właśnie może od razu zacznijmy. Na początek zacznę od tego, iż od siódmego około czerwca, siódmego czerwca do chyba dwudziestego nie było żadnego filmu. Już wam mówię, czym jest to spowodowane. siódmego czerwca ogólnie skończyła mi się y, umowa. Umowa o internet, nam się, czyli moją rodzinę. <laughs> Więc tak, skończyła się ta umowa, pojechaliśmy założyć, podpisać nową ósmego czerwca, no i wszystko fajnie, wszystko super, dziewiątego czerwca miał przyjechać technik i założyć nam ten router nowy, internet, wszystko miało śmigać elegancko, ale okej, przyjechał tego dziewiątego czerwca, przyjechał, przyjechał do domu, ja byłem wtedy jeszcze w szkole, no i potem wracam do domu, no i mama mówi, że że coś dostał złe zlecenie, czy coś w tym stylu i że musi tam pojechać, zadzwonić do nich, wszystko się spytać, czy jak to ma być, zgłosić to. No i dobra, no to tak, w takim razie dziesiątego, tak na oko mówię, bo tak z tego co pamiętam, pojechaliśmy tam jeszcze raz do nich, gdyż zadzwoniła jakaś pani od tej firmy, nie będę, nie będę mówił nazwy, i powiedziała, że po prostu trzeba pojechać tam do nich, do ich jakiegoś sklepu, znaczy no, no rozumiecie, żeby coś tam podpisać na nową umowę. No to dobrze, pojechaliśmy i okazało się, że, że coś tam po prostu ten technik pomylił, coś takiego, mniejsza z tym. No i dobra, piątek jest, sobota, niedziela nie pracują i trzynasty poniedziałek. trzynastego w poniedziałek przyjeżdża ten technik i mówi, że w moim miejscu położenia nie pójdzie ten internet, a wszyscy, a na początku obiecywali, że będzie działało, yy, bo to miało być chyba osiemdziesiąt megabajtów na sekundę. I trzynastego właśnie w poniedziałek przyjechał, no tak mniej więcej to chyba był poniedziałek, przyjechał właśnie ten technik, sprawdził wszystko, już miał zakładać i powiedział, że nie będzie działało, ale jak już mówiłem wcześniej, ta firma obiecywała, mówiła, że wszystko będzie ok, no ale cóż, nie działało. Jeszcze tego samego dnia zadzwoniliśmy do świat po światłowody, no i to właśnie było tak, że mniej więcej w środę przyjechał kolejny pan od tych światłowodów, podpisaliśmy właśnie w tym dniu umowę. Czwartek, piątek nie zdążyli przyjechać, jeśli się nie mylę. No i właśnie w poniedziałek pan przyjechał, przyjechali już raczej technicy i ten internet założyli i mam śmiga elegancko pięćdziesiąt megabajtów na sekundę. To jest bardzo duży przeskok z tego, co miałem. Teraz w tym momencie przysyłają się filmy około dwudziestu do trzydziestu minut, a wcześniej trwało to, i tu tutaj mówię prawdę, trzy, cztery, nawet czasami pięć godzin, więc naprawdę jest elegancko. No i właśnie sp- sprawa internetu omówiona, mniej więcej, więc właśnie jak mówiłem, dużo było z tym problemu, dużo było z tym problemu, ale jakoś tam się udało i wybaczcie mi za to. Ale okej, przechodząc dalej. Mamy wakacje, mamy wakacje, zostały jeszcze nam, dwie, na, ciągle mamy te dwie serie do przejścia, czyli Lego Marvel Avengers na sto procent i tego Ratcheta i Clanka. Przed chwilą wrzuciłem odcinek właśnie.
No i tak, postanowiłem, że od dzisiaj będę wrzucał po dwa filmy dziennie, Ratcheta i, Ratcheta i Clanka i oczywiście Lego, aby to jak najszybciej skończyć, bo jak tak patrzę, to tego Ratcheta już wam się oglądać nie chce i w sumie nie ma się co dziwić, bo już wszyscy wiadomo praktycznie to pokończyli, kto, którzy nagrywali, więc cóż, nic ciekawego tutaj nie ma. Jeśli chodzi o Lego Marvel Avengers, to tam będzie około pięćdziesięciu dwóch odcinków i tutaj jeszcze odnośnie tej ser-, odnośnie tej, odnośnie tego Lego właśnie, od kilku odcinków, tak mi się z tego co pamiętam, to patrzyłem, mówię, y, że, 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 że nagrałem, że już pewnie wrzuciłem dla was filmik, w którym pokazuję, jak zdobyć te złot-, jak zdobyć te, jak zdobyć pieniążki i tam chyba jeszcze jakieś tam czerwone klocki, ale właśnie tego filmiku nie ma, gdyż po prostu nagrałem go i tutaj zaraz jeszcze raz do tego przejdę, nagrałem go i gdzieś mi po prostu zaginęły te pliki i usunęły i ich nie mam po prostu, nie, nie mam, więc nie wiem, ale to praktycznie te filmiki trwały minutę i nic nieciekawego zbytnio nie było. Ale okej, właśnie to chciałem powiedzieć i jeszcze właśnie, właśnie, właśnie odnośnie tych odcinków. Ja te odcinki już miałem prakty-, praktycznie nagrane jeszcze właśnie przed tym siódmym czerwcem, y, gdy właśnie tego internetu nie miałem, ale nagrałem właśnie te odcinki i chciałem sobie tak dziewiątego, dziesiątego wrzucić je, żeby po prostu było znacznie szybciej, żeby nie tracić na tym czasu, ale no niestety wyszło jak wyszło i nie miałem internetu aż do około dwudziestego czy dwudziestego pierwszego, chyba dwudziestego, tak, dwudziestego, więc właśnie, właśnie tak to wygląda. Dlatego ja praktycznie już mam troszeczkę z tego Lego odcinków nagranych, nawet już sporo dosyć, tak jakby zapasu zrobiłem. No ale wrzucić nie mogłem, więc teraz po prostu Ratcheta skończymy jak najszybciej, Lego będzie też szło odcinek codziennie i niedługo zaczyna i kolejna kwestia. dwudziestego ósmego czerwca będzie premiera gry Lego Marvel... Mm, nie, co ja mówię, co ja mówię, Lego, Przebud-, Lego Star Wars Przebudzenie Mocy i oczywiście będę to dla was nagrywał. Najprawdopodobniej na konsolę PlayStation cztery, mam nadzieję, że już dwudziestego ósmego najpóźniej grę będę miał. I od razu mamy teraz wakacje, to pocisnę ją jak nie wiem, to po prostu będzie szło tak, nagrywam odcinek, godzina się konwertuje, czyli tak, pół godziny na nagranie odcinka powiedzmy, powiedzmy, że godzina, dajmy godzinę, na zrenderowanie, skonwertowanie jak kto woli i pół godziny na wrzucenie, czyli mamy dwie, dwie godziny, mam na jeden odcinek i po prostu powiem wam tak, że już najprawdopodobniej, najprawdopodobniej Ratcheta będziemy kończyć, bo to już będzie w sumie jutro odcinek, jutro odcinek, pojutrze odcinek znaczy, to tam jeszcze pewnie kilka ich jest. No i właśnie skończymy tego Ratcheta, Lego tam też kilkanaście odcinków zostanie i będę nagrywał Lego te oczywiście. I będę nagrywał te Lego Star Wars Przebudzenie Mocy błyskawicznie, że tak powiem. Mam wakacje, mamy wakacje, świetnie. I będzie szło tak, że może kilka odcinków dziennie, żeby to tak szybko skończyć, oczywiście, oczywiście na sto procent, tylko od razu nawet teraz powiem, że możliwe, że nie będę nagrywał tych misji na sto procent, bo powiem wam, że to nie jest taka fajna sprawa ogólnie.
Powiem wam, że ogólnie wszystkie przechodzenie tych miast, lokacji różnego typu i wszystko spoko, fajnie, ale te misje na sto procent zrobienie jakoś tak przy nagrywaniu mi nie idą. Ogólnie okej, ale przy nagrywaniu mi nie idą. O, jeszcze, jeszcze nie dodałem do playlist, a to zrobię zaraz. Więc okej, chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć, powiedziałem. Odcinki będą się pojawiały codziennie przez całe wakacje. Chyba jeżeli ich nie będzie, to tutaj na Facebooku będziecie mieli na pewno informacje. Mam taką nadzieję przynajmniej, więc okej, to chyba byłoby na tyle. Odcinek pojawi się pewnie za chwilę, kolejny właśnie z Lego jeszcze dodatkowo, więc dobra, chyba wszystko powiedziałem, co powiedzieć miałem, więc okej, trzymajcie się, udanych wakacji i cześć!